Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym Wam, Wam zareklamować bardzo fajny żel pod prysznic Seyo Bawełna. Mój ulubiony zapach. Ach, jaki piękny, świeżością pachnie. Przede wszystkim jak mydełko. Wyjdziesz prosto z prysznica, świeży, pachnący. Tak właśnie pachnie bawełna. Bardzo przypomina mi to zapach do płynu, do prania, bo są właśnie też takie specjalne płyny o zapachu bawełny i one też bardzo pięknie pachną, zwłaszcza ubrania. Ogólnie to jest mój taki ulubiony zapach. Ja się czuję po prostu naprawdę świeżo i pachnąco. Drugie, co mogę Wam zaproponować, to jest właśnie do powierzchni o zapachu, słuchajcie, gumy balonowej. To jest taki spray. Możecie psikać. Mm, piękny zapach, słodziutki. Guma balonowa, ale też słodkie truskawki. Możecie psikać powierzchnię w swoim domu, jak i po prostu gdziekolwiek, bo zapach jest przepiękny. Drugi z tych zapachów, taki tak zwany odświeżacz powietrza. To jest zapach kwiatów. To jest zapach wiosennych kwiatów na polu, ale też jest bardzo świeży i przyjemny. Możecie sobie go wypróbować. Jeżeli, jeżeli chcecie, by w, w waszym domu pachniało ładnie, no to Wam polecam te produkty, które bardziej lubicie. Czy owocowe, na przykład gumę balonową, czy kwiatowe, czyli taka łąka pełna kwiatów. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia do następnego filmiku. Cześć!